Szybka porada. Montowaliście lampę i został dotknięty sufit. Mamy ślad na tym suficie. Co teraz z tym śladem zrobić? Brać gąbkę i to wycierać. Bierzemy taśmę malarską, przyklejamy w tym miejscu i odrywamy. Przyklejamy, odrywamy, przyklejamy, odrywamy i tak wielokrotnie. I ten ślad sobie tutaj w większości zniknął. No została kropka, bo tu było dotknięte prawdopodobnie ołówkiem. Nie wiem, bo klient sobie sam montował. W każdym razie, jak dotkniecie gdzieś palcem i zostanie taki kurzowy ślad od tego palca, to taśma malarska kilka razy i powinno zejść. O, tak jak tutaj. O, pyk, pyk. Robimy sobie coś takiego. Wymieniamy taśmę i zobaczcie, tu był ślad, którego teraz nie ma.